Cześć, z tej strony Skylark, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś pokażę Wam, jak przyspieszyć film w programie Shotcut. Jest to oczywiście darmowy program open source, także każdy może z niego korzystać za darmo na dowolnym systemie Linuxie, Windowsie i Macu. A więc zaczynajmy. Po pierwsze, kiedy uruchomimy Shotcut, zobaczymy taki oto ekran. Tutaj od góry mamy folder, w którym będą zapisywane nasze projekty, więc możemy tutaj zmienić. Następnie należy wpisać nazwę naszego projektu, czyli ja nazwę ten projekt Video pięć i następnie ustawiamy Video Mode, klikamy w tym oto miejscu i wybieramy, jaką chcemy rozdzielczość i ilość klatek na sekundę. Jeśli wybierzemy Automatic, to automatycznie te dane zostaną pobrane z pierwszego klipu, jaki zaimportujemy do programu. Następnie klikamy Start i w tym momencie nasz projekt został już utworzony. I teraz dwie ważne rzeczy. Po pierwsze, upewniamy się, że jesteśmy na zakładce Editing. Po drugie, jak przejdziemy tutaj do View, czyli widoku, upewniamy się, że te oto tutaj zakładki są włączone. Jeśli będę w przyszłości mówił na przykład o timeline, czyli osi czasu i wy tego nie widzicie, to należy to tutaj włączyć. No i teraz tak, przejdźmy do kolejnej rzeczy, czyli jak zaimportować plik. Po pierwsze, klikamy tutaj na dole na playlist, następnie otwieramy folder, w którym mamy plik filmowy, który chcemy dodać. Ja mam tutaj przygotowany plik inc i wystarczy ten plik przeciągnąć tutaj właśnie na playlistę. Po przeciągnięciu tego pliku powinien on się tutaj pojawić i także włączyć się tutaj na podglądzie. W tym momencie wygląda on tak. Nie przejmujcie się, jeśli na podglądzie będzie Wam nieco lagowało, jest to normalne, zależy to oczywiście od prędkości sprzętu, natomiast po eksporcie wszystko powinno płynnie działać. Czyli jak widzicie, ten plik jest dosyć wolny, ma on pięćdziesiąt pięć sekund i pokażę Wam, jak ten plik przyspieszyć. A więc tak, po pierwsze, tutaj na dole upewniamy się, że jesteśmy na osi czasu, czyli timeline, i przeciągamy ten klip z playlisty na timeline. W tym momencie powinna nam się tutaj utworzyć ścieżka video jeden, tak jak widzimy tutaj na tej osi. I oczywiście tą ścieżkę możemy przybliżyć lub oddalić za pomocą tego suwaka, albo przytrzymując Ctrl i używając scrolla na myszce. I aby ten plik filmowy, czy też klip filmowy przyspieszyć, wystarczy na niego kliknąć, następnie przejść do Properties i tutaj u góry mamy Speed, czyli prędkość tego klipu. Czyli tą prędkość możemy zwiększyć lub zmniejszyć. I zanim jeszcze pokażę, jak to zrobić, oczywiście jeśli chcemy przyspieszyć tylko część tego klipu, możemy go po prostu uciąć w dowolnym momencie. Czyli dajmy na to, ja chcę przyspieszyć tą pierwszą część klipu, a drugą na przykład usunę, więc zaznaczam tutaj w tym oto miejscu i klikam S. I w tym momencie, jak widzimy, mam tutaj dwa oddzielne klipy i mogę zwiększyć prędkość na przykład tylko pierwszej części, natomiast drugą pozostawię bez zmian. No i teraz tak, chcemy zwiększyć prędkość tego oto klipu, więc na niego klikamy, przechodzimy do Properties, no i tutaj, tak jak wspomniałem, mamy speed, czyli prędkość. I tutaj możemy właśnie tą prędkość zwiększyć, możemy wpisać dowolną wartość, dajmy na to, ja zwiększę szybkość tego klipu, no niech będzie siedmiokrotnie. W momencie, kiedy kliknę tutaj poniżej, program automatycznie przekalkuluje, jaka powinna być nowa długość tego klipu. I jak widzimy tutaj, długość tego klipu została zmniejszona, ponieważ oczywiście jeśli klip będzie odtworzony szybciej, no to wiadomo, że będzie trwał krócej. No i jak widzimy tutaj w tym miejscu, jak tutaj odtworzę, to widzimy, że to wszystko super szybko działa. No i oczywiście możemy tą drugą część na przykład przeciągnąć z powrotem, jeśli chcieliśmy, żeby te obie części były na naszym klipie widoczne, czyli pierwszy jest szybki i później mamy spowolnione na przykład tempo. Ja może utnę tą drugą część i taki oto gotowy plik, w którym pierwszą część mam na przykład super szybką, a później jest wszystko powolne, możemy teraz wyeksportować. Aby to zrobić, klikamy tutaj u góry eksport, następnie z lewej strony wybieramy H dwa sześć cztery Main Profile i wybieramy Export File. W tym momencie należy wybrać, jaką nazwę pliku chcemy, w którym miejscu chcemy go zapisać i klikamy Save, czyli zapisz. I w tym momencie tutaj z prawej strony pojawiło nam się zadanie, które jest właśnie wykonywane i kiedy zostanie ono ukończone, nasz plik będzie już zapisany w miejscu, które wybraliśmy. Jak widzimy u mnie to zadanie za moment będzie ukończone, więc pozwólcie, że pokażę Wam, jak ten film wygląda. No i jak widzimy, ta pierwsza część jest super szybka, nic tutaj nie przerywa, nie przycina, tak jak mieliśmy to w podglądzie. I druga część mamy spowolnione, tak jak to było w filmie oryginalnym. Czyli właśnie w ten oto prosty sposób możecie przyspieszyć dowolne wideo i w podobny sposób możecie je także spowolnić. Czyli zamiast zwiększać prędkość danego klipu, możecie ją po prostu zmniejszyć i w tym momencie wasze wideo zostanie spowolnione. No i na dziś to było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, czy udało Wam się przyspieszyć lub spowolnić film i pamiętajcie, żeby kliknąć łapkę w górę, subskrybować nasz kanał i podzielić się tym filmikiem ze znajomymi. Dzięki i do usłyszenia.